Słuchajcie, mamy już tutaj 5 wskazówek, jakże cennych, które czasem <laughs> ciężko jest do siebie przyjąć, które są najważniejsze, od których trzeba wyjść. Czyli po pierwsze, wasza partnerka czuje ulgę i jakakolwiek próba odebrania jej tej ulgi jest bardzo słabym pomysłem. Czyli krótko mówiąc, należy dać jej święty spokój. Nie odzywać się, nie pisać, zostawić tak jak jest. Nic nie rozgrzebywać, nie analizować. Po prostu zostawić. Im dłużej potraficie to zrobić, tym lepiej. Kolejna wskazówka, która z tego wynika, jest taka, że najczęstszym powodem tego, że nastąpił rozpad, poza tym, że towar był wadliwy, jest to, że byliście niewystarczający dla niej, czyli zaniedbaliście te trzy rzeczy, które ona oczekiwała od was, że zapewnicie, czyli no krótko mówiąc, zaniedbaliście ten serwis. I teraz jeżeli dziewczyna faktycznie była damage, no to oczywiste jest, że nie ma powodu odzyskiwać damage girl, bo skoro świat pełen jest kobiet i mężczyzn, którzy nie są damage, to lepiej oczywiście popracować nad sobą i spróbować uderzyć w kierunku takiej kobiety. I jeszcze cieszyć się, słuchajcie, z tego, że jeżeli ta osoba odeszła, to zabrała ze sobą od razu całe poczucie winy, które nie spada na was. Ona rozwiązała tą sytuację, jest za tą sytuację odpowiedzialna, wy macie czyste ręce, czystą głowę i możecie z tą świadomością iść dalej. I to jest wielka, cenna rzecz, <laughs> która również, zauważcie, jest bardzo podobna do eksploatacji pojazdu, mianowicie w momencie, kiedy pojazd należy zutylizować, to pociąga to za sobą zawsze koszty i kłopoty formalno-prawne. Więc jeżeli to stało się wam awansem, to cieszcie się z tego i nie tykajcie tego. Czyli mamy poczucie ulgi, zostawienie sytuacji taką, jaka jest, dlatego że skoro byliście niewystarczający i ktoś podjął decyzję, żeby z wami nie być, to wykorzystajcie to, że on tę decyzję podjął i że nie należy tego rozgrzebywać, żeby się jeszcze nie stało tak, że to wy staniecie się winni całej sytuacji, a efektu i tak nie osiągniecie. A więc byliście niewystarczający, czy tam zaniedbaliście serwis. A więc nie tykacie. No contact rule. Nie piszecie, nie dzwonicie, nie interesujecie się. Temat jest zamknięty. W ten sposób tylko możecie poprawić swoje akcje, dlatego że Wiadomo, no taka osoba zaczyna się zastanawiać, potem zaczyna taką decyzję kwestionować jeszcze poprzez kolejne, w trakcie kolejnych przychodzących miesięcy zawsze. Ona może nie zakwestionować jej do tego poziomu, żeby do was nawet napisać, czy do was, nie wiem, próbować wrócić, ale kwestionować ją będzie na pewno. Więc teraz im było to silniejsze, tym bardziej będzie to kwestionować i wtedy macie ewentualnie możliwość przedsięwzięcia jeszcze jakichś kroków, które sytuację poprawią i które ten zepsuty pojazd waszej relacji naprawią. Ale no to tylko wtedy. Z waszej strony, jeżeli to wychodzi, to jest błąd. Nie należy tego robić. A zatem macie czyste konto i to czyste konto ktoś wam zafundował, więc korzystajcie z tej bardzo korzystnej dla was sytuacji. Nie walczyć. Walka w takiej sytuacji nie ma żadnego sensu. Czyli mamy tu już 5 takich bazowych rad i 5 bazowych poziomów świadomości, od których wychodzicie. Zostawiacie tę osobę w spokoju, cieszycie się, że macie czyste konto. Skoro odeszła, byliście najprawdopodobniej niewystarczający albo ona była uszkodzona. Jak była uszkodzona, to cieszcie się, że <laughs> możecie odejść i znaleźć sobie lepszą. Jeżeli byliście niewystarczający, popracujcie nad sobą w ciszy i spokoju i ewentualnie, kiedy ta osoba wróci lub będzie chciała odzyskać kontakt z wami, wtedy będziecie mogli to naprawić, ale też nie liczcie na to za bardzo, dlatego że to, że byliście niewystarczający i ta świadomość już jest dla was dobra, bo korzystając z tej świadomości i wykonując pracę nad sobą, automatycznie poszerzacie krąg swoich możliwości. Wszystkie osoby takie jak ta, która was porzuciła, są dla was w dalszym ciągu dostępne, bo już kiedyś potrafiliście je zdobyć, plus wszystkie osoby, które, słuchajcie, są dla was teraz dostępne, dlatego że wykorzystaliście pracę, wykorzystaliście tą szansę pracy nad sobą, wykonaliście pracę nad sobą i możecie sięgnąć po półkę wyższą. Macie już do tego jakby moralne prawo i macie już do tego umiejętności, możliwości, stać was na to zwyczajnie. Natomiast czy istnieją jeszcze jakieś wskazówki takie bardzo specyficzne, które można dać do konkretnych zachowań przed, tuż przed, tuż po, dużo po? Tak, jeszcze kilka mam dla was. Mianowicie, jeżeli rozpad, degeneracja następuje w czasie i widzicie tą degenerację, bo często jest tak, że czujecie, że już coś jest nie tak i czujecie, że to jest kwestia czasu, że ta osoba zbierze się na odwagę, zbierze się w sobie i pociągnie za tą wajchę, to możecie wyprzedzić wypadki. To znaczy, jeżeli wyprzedzicie wypadki i wy pociągniecie za tą wajchę, to za koszt cały wzięcia odpowiedzialności za pociągnięcie tej wajchy zyskacie coś. Zyskacie poczucie tego, że Skoro wy podjęliście tą decyzję, to wasza wartość na rynku matrymonialnym przez prosty mechanizm psychologiczny jest wyższa, dlatego że wy liczycie na znalezienie kogoś lepszego i w taki psychologiczny, dość pokrętny sposób jesteście w stanie to powstrzymać na krótko i naprawić ten pojazd, póki on jeszcze jedzie, póki się świecą czerwone lampki, naprawić przed nastąpieniem awarii, ale to jest bardzo trudne, natomiast jest to możliwe i można tak faktycznie zrobić. Czyli antycypować rozstanie z waszej strony, nawet jeśli to nie jest naprawdę rozstanie i naprawdę nie chcecie tego zrobić, ale możecie coś takiego sprowokować. To się często udaje. Kolejna rada, która już tu chyba będzie siódma, jest taka, że jeżeli już się to stało, jeżeli jesteś w niskim stanie mentalnym, niskim stanie energetycznym, to pojawia się naturalne pytanie, czy rzucać się w wir życia i korzystać z tej sytuacji, w której się znalazłeś, czy nie. I teraz to zależy od energetyki twojej. Jeżeli twoja energetyka jest już odpowiednio wysoka, to możesz ją jeszcze troszeczkę podnieść świadomością tego, że w tym oto momencie, kiedy zniknęły twoje zobowiązania, ktoś wziął je na siebie i ruszył dalej z tym balastem całym, to ty jesteś moralnie uprawniony do tego, żeby sięgnąć po to, po co sięgnąć nie mogłeś. W każdym związku są, słuchajcie, sytuacje, rzeczy, zakazy, reguły, które wspólnie ustalacie, że pewnych rzeczy robić nie należy, pewnych rzeczy robić wam nie wypada, natomiast w tym momencie, kiedy jesteście już sami, możecie je spokojnie zrobić. I teraz, jeżeli wasz stan energetyczny jest odpowiednio wysoki do tego, żeby, nie wiem, pójść sobie w tango na miasto, zająć się hobby, co do którego nigdy nie mogliście wyasygnować na to pieniędzy, bo partner był przeciwny, cokolwiek, co chcieliście robić, a nie mogliście, możecie teraz zrobić i wasz stan energetyczny to podniesie. Będziecie tą swoją unikatową osobą i poczucie tego da wam siłę. Natomiast nie możecie tego zrobić za wcześnie, bo wtedy was to tylko jeszcze dobije i obrzydzi wam to, co chcieliście robić. Więc z tym ostrożnie. Korzystaj pod warunkiem, że odczekałeś odpowiedni moment. Zawsze musicie odczekać. Pamiętajcie, że zawsze cierpienie prowadzi was do wypromowania. Jeżeli najpierw podejmiecie cierpienie, a potem dacie się wypromować, wyjdziecie na tym zawsze lepiej, niż by chcielibyście się na siłę promować i potem spadli jeszcze dalej w dół. Więc to jest tutaj ważna cecha. I teraz mamy tu już nakreślony stan mentalny, w którym warto się znaleźć ogólnie przez te wszystkie aspekty, które wam poruszyłem. I zostaje jeszcze rada na koniec.
Co zrobić, jeżeli, nieważne co sobie uświadomiłeś, czy warto, czy nie warto, bo to w istocie od ciebie <laughs> nie zależy, więc to jest kwestia tylko twojej świadomości. Jeżeli jednak ta osoba wróci, jeżeli jednak ta osoba wróci, a ty będziesz już może nie zaangażowany w jakąś nową relację, no ale będziesz miał już inny stan mentalny, ty będziesz miała inny stan mentalny, ale będzie ci żal, będziesz czuła, że to było dużo warte i że nie należy tego tak zupełnie przekreślać. To moja rada tutaj jest taka, że podejmij wyzwanie, dlatego że to, co zostało już przez ciebie przepracowane, <laughs> znowu dokładnie tak jak z samochodem, jeżeli wraca i udało się naprawić to, co doskonale znasz, czym się doskonale czujesz, to jest to dla ciebie wielki atut i siła, dlatego nie odrzucaj takiej możliwości. Jeżeli to wróci, jeżeli to uda się naprawić, pracuj dalej. I co więcej, powiem ci, nie podnoś oczekiwań, że teraz wszystko to, na co sobie już przyzwoliłeś, na co sobie przyzwoliłaś, nowe życie, które zaczęłaś, że to wszystko chcesz teraz zabezpieczyć w nowej relacji i zagwarantować sobie, to to nie jest dobra droga. Lepiej zrobić wręcz coś przeciwnego, mianowicie wszystkie kompromisy, których nie chciałeś podjąć, nie chciałeś powziąć, w fazie powrotu podejmij. Złam się, chociażby to miało być tylko na tą jedną chwilę, na ten czas trudny, dlatego że powrót, pamiętaj, odbywa się zawsze w bardzo trudnych warunkach. Jest bardzo trudno powrócić, dlatego że tak naprawdę istnieje tylko jeden powód, dla którego możesz powrócić i przełamać to poczucie ulgi, które pojawiło się na początku i które jest bardzo <laughs> miłe i które bardzo w pamięci dobrze zostaje. Poczucie tego, że gdzie indziej tak naprawdę nic lepszego nie ma. I nieważne skąd wynika to poczucie, czy ono wynika z tego, że ty niczego lepszego nie znalazłeś, bo byłeś w dołku przez najbliższe czy ostatnie 5 miesięcy jako partner porzucający i wydaje ci się, że to, co miałeś, było naprawdę wiele warte i po prostu uciekasz do ostatniej strefy komfortu, czy też faktycznie było wiele warte i nie doceniałeś tego wcześniej. Nieważne jaki jest powód, czy taki, czy taki, no powrót, sytuacja powrotu zaczyna oczywiście kwestionować tą świadomość, że to było wiele <laughs> warte, bo wracają wszystkie rzeczy, wszystkie tarcia, które wyrzuciłeś już z pamięci poprzez tą ulgę, czyli wszystkie konflikty, które się co dzień rodziły, sytuacje drażliwe, z którymi zawsze spieraliście się, walczyliście się, one wszystkie wrócą i one wrócą w tym trudnym momencie powrotu, więc żeby móc tę sytuację przezwyciężyć, ty jako osoba, która zgadza się na powrót partnera, który odszedł, musisz oczywiście położyć te wszystkie kompromisy, czyli zgodzić się na to wszystko i przymknąć na to wszystko oko, dlatego że dopiero wtedy, w tym momencie powrotu będziesz w stanie, czy ta osoba, która wraca, będzie w stanie podnieść energetykę swoją na tyle, żeby znowu rozwinąć coś pięknego. I to jest tutaj jedyna wskazówka taka, którą mogę Wam dać na okoliczność powrotu, dlatego że powód tego powrotu, tak jak Wam wspomniałem, w 99%, jeżeli to w ogóle się zdarzy, ale 99% sytuacji będzie taka, że nie będzie żadnego powrotu, a z tego 1% czy tam z tych 5% powód do powrotu będzie 4 na 5 taki, że nic lepszego nie znalazłem, jestem w dołku energetycznym i jest mi po prostu żal. A tylko 1% będzie taki, że ktoś faktycznie doceni twoje wyjątkowe właściwości, które miałeś i uzna, że zrobił kretyństwo swojego życia, dlatego że zostawił osobę, która naprawdę była wiele warta. Więc to jest niewielki odsetek tylko. Ale żeby ten odsetek uratować, to pamiętajcie, że przy powrocie, żeby te wszystkie kompromisy podjąć. Potem i tak życie się zmieni, dlatego że, jak mówi chińska mądrość, nie wepchniesz z powrotem potoku w łożysko. Nawet nie myśl o tym, nie wepchniesz z powrotem. <clears throat> Posłuchaj jego szumu, stań blisko. Nie wepchniesz z powrotem potoku w łożysko. No i to właściwie tyle, co chciałbym się z wami podzielić w sytuacji rozstania. Taki film o rozstaniu. Mam nadzieję, że filmik jest pomocny. Jeżeli jest pomocny, napisz coś w komentarzu. Napisz może swój przypadek, swoją historię, jeżeli chcesz. I będziemy wracać do filmów innych, czyli do kolejnych life hacków, tych w warunkach bojowych. A ten to drobne zaburzenie kolejności. Myślę, że przymkniecie oko, tak jak powinniście przymknąć na powracającą z podkulonym ogonkiem partnerkę czy partnera, dlatego że jeżeli coś można naprawiać, to należy to robić. Ale oczywiście najlepiej nigdy do awarii nie dopuścić i zachować ten stan mentalny, te umiejętności i te walory zdobywać, które dadzą Wam tą szczęśliwą, wieloletnią eksploatację i czujność, żeby w każdym możliwym momencie reagować i widzieć na to, co się dzieje, tak jak ten mechanik, <laughs> słuchajcie, który jedzie z tobą na kupno nowego samochodu i ty patrzysz swoimi maślanymi oczyma na to, co tamten wykombinował, nakombinował w środku, żeby ciebie zrobić w balona, natomiast mechanik się z tego wszystkiego śmieje, bo widzi każdy detal i widzi próby oszustwa i tak naprawdę to samo możecie mieć z ludźmi. Jeżeli skupicie się na tym, jeżeli poświęcicie temu czas, Jeżeli będziecie pracować nad tym, żeby faktycznie tą wiedzę pozyskać, poznać to, jak to faktycznie się odbywa, za jakiś czas będziecie patrzeć przez człowieka transparentnie, jak przez, słuchajcie, szklaną ścianę, co w środku jest i co ten człowiek, gdzie są te potencjalne newralgiczne momenty, te szumy, te hałasy, te piski, to harczenie, które za chwilę tą awarię za tydzień, miesiąc, rok spowoduje. Będziecie mogli na to wcześniej reagować i wtedy faktycznie będziecie ludźmi wiedzy, do czego oczywiście dążymy i do czego Was serdecznie zachęcam. Dziękuję.